Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Witam Was w nagraniu, w którym chciałbym przedstawić Wam rozstrzygnięcie konkursu. Konkurs ten ogłosiłem, omawiając powieść autorstwa Marka Meissnera pod tytułem Czas Straceńców. Do wygrania w nim były dwa egzemplarze tej oto książki. Wojna polsko-bolszewicka, konflikt, który zmienił bieg historii autorstwa Kacpra Śledzińskiego. W obu tych egzemplarzach znajdował się autograf autora. By wziąć udział w konkursie, należało spełnić trzy warunki. Po pierwsze, być subskrybentem kanału. Po drugie, napisać cokolwiek w komentarzu. A po trzecie, odpowiedzieć na pytanie konkursowe, które brzmiało: którą z książek autorstwa Kacpra Śledzińskiego, dotychczas omówionych na kanale Nie-zła historia, najbardziej chciałbym przeczytać i dlaczego? I w przypadku tego konkursu jego rozstrzygnięcie jest niezwykle łatwe, ponieważ przyszło zaledwie jedno zgłoszenie, przyszła jedna odpowiedź, którą chciałbym Wam przeczytać. Jest to odpowiedź, której udzielił użytkownik o niku MedHelix, a odpowiedział tak. Chętnie przeczytałabym Potop 39. Chciałabym przeczytać tę książkę, jako że ona nie jest przekazem tylko dat, miejsc i osób, które się tam znajdowały. Myślę, że warto tę książkę przeczytać nie tylko by poznać szczegóły kampanii wrześniowej, po prostu by zrozumieć całą sytuację, nie tylko jak przebiegała. Naprawdę myślę, że takie sytuacje po prostu dobrze jest rozumieć. To jest wiedza, jakiej nie zdobędziemy, czytając krótkich informacji o kampanii wrześniowej, które w zwięzły sposób przekazują, co, gdzie i jak, informacji ani ze szkoły, ani z podręczników. Chętnie obejrzałem Twój filmik o tej książce, ani nie traktuję go jak zabicie czasu. Bardzo serdecznie dziękuję za to ostatnie zdanie, jest ono dla mnie naprawdę nobilitujące, bardzo mnie cieszy. Jest mi miło, że tak bardzo cieszy Cię oglądanie mojego kanału, także MedHelix, na adres e-mail, który wyświetla Ci się poniżej, proszę Cię, żebyś przysłała mi swoje imię, nazwisko, numer telefonu oraz namiar na najbliższy paczkomat. Ta książka w najbliższym czasie poleci do Ciebie InPostem. Także to tyle ode mnie na dziś. Serdecznie zapraszam Was do śledzenia kanału, gdyż niedługo prawdopodobnie ogłoszę kolejny konkurs, w którym do wygrania będą następne ciekawe nagrody. Także do zobaczenia w mojej następnej recenzji lub wywiadzie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!